Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie w tym kolejnym specjalnym filmie. Mianowicie jedziemy kupić konia. Jedziemy dzisiaj, byłam już go oglądać, jeździłam na niej, jest to klacz. A wszystko zobaczycie na miejscu, jak to dalej wygląda.
Cześć, misiu.
Jedziesz tam.
Dzień dobry.
Czysta jest.
Cześć, słodka. Co to za piękności? Cześć.
Mam przygotowane. Troszkę się 500 jest, to będzie gorzej.
To sianko, ale dobre, ale dobre. Ojejku, ojejku, jaka słodka.
Chodźcie pan. Witaj ładnie, no.
Dzień dobry.
Ze swoją panią nową, no.
Chodź.
Chodź, nie bój się.
Nie bój się, misiek.
Chodź, pan cię wejdziesz tu, chodź. Czekaj tu.
Brawo.
Przejdź się tak szerzej z nią.
Nie.
Skarpetki ma, nie?
Super koń.
Brązowa, nie jest, tak, no.
No, nie jest ciemny czy...
Nie jest ani ciemna, ani jasna, nie?
40.
No.
Stoi, nie? I jechałem po... I jechałem ta ciotka Henia, nie?
Brawo, dzidzia.
Ją i
Jest okej, tak.
Cześć, ślicznotko.
Już okej? O, lizanko.
cały czas tak
Cześć. Cześć, słonko. Cześć. Witam panią, dzień dobry. Ja nie mam. No nie mam. O Boże, to za straszne światło. O, patrz.
Pa, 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 co robi?
No, ona tak... Cześć.
Zaraz złapię.
Cześć.
Trochę coś się nauczą i się nic nie zrobią.
Tak.
Teraz tak by pierwsze by świeże.
Słomę przywieźć siana i trochę dać.
Na razie w kantarze ją zostawię.
No, niech będzie, bo w każdej chwili może
Oj, sorki.
Trzymaj.
Swoje berło.
Ta nie reaguje na tamtą, a ta reaguje na tą.
No bo o, misia!
No zobaczysz.
Misia!
Kurwa, nie sięgam, nie sięgam.
Za niska jest, nie sięga. <laughs> Misia! Misia nie. Cześć, miśku! Co tam, skrabie? Co to za słodkie konie? O, mogą kwiczeć, bo to klacze.
Ta jeszcze prędzej, no, ta prędzej jeszcze może ją złapać jak...
No.
No, bo miśka to wiadomo.
<laughs> Tamta się na nią patrzy bez problemu. A Miśka ma problem.
<laughs> Cześć, skrab.
Ale dobrze, że mają.
Cześć!
No.
No, słomę trochę siana, nie?
O!
No.
Jakie kluski! Hej!
Mm.
Co, będziecie tymi przyjaciółkami, czy nie?
I to się okaże.
O, się opochała misia.
Mm.
Misia się opochała.
No zobaczysz, co to jest.
Misia ma focha, poczekaj.
No. Ta Mahira nic, a ona...
No bo ona, to jej terytorium.
<laughs> Miśka nie mogę. A ty co? A ona się nie chce wąchać, Mahirka. No cześć, Krabu.
No bo ona ma wyczulone, ona nauczona jest do tych.
Lizanie. Tryb lizanie włączony, cześć.
Co to misiunia? Patrz, jak podgląda.
No ty też! Tylko mnie nie ugryź, bo ty to potrafisz.
No, Miśka prędzej.
Miśka. O, o, o!
Co to tam?
Jak wącha, nie?
Takie małe, nie? Mogą kwiczeć. No i się właśnie wystraszyłam.
A się wystraszyłam.
Miśka! Miśka!
Słyszeliś to?
Mordo, tylko nie kop. Dobra?
Mhm.
O. Witam panią.
Jak to się otwiera? A to jest to.
Misia?
No co, misiunia?
Słomę i siano. Ona tam ma... O, misia!
No.
Wkurzona, daj się miziać.
Michuś. No co?
Masz tutaj trochę marchewki.
Ofochałaś się? Dofochała się?
Ja uwielbiam marchewki. I co, pije?
Bubu. Cześć. Nie, na razie słomę jej wyżarła.
Aha.
Doble, doble, zatwierdzam.
No. Mhm.
W ogóle pa, jakie to porównanie jest śmieszne, nie? Misia! Nie mogę z nich. Miśka.
Ta jest też nauczona do koni.
No.
No one tam stały, ten.
Ja też mówię, ona jest nauczona, to na spokojnie.
Różnymi. A wiesz, a
A ta tylko do twarzy.
Misia jest ogólnie wredowata, także...
Miśka tylko... No. No.
Się obraziła, poczekaj.
Bardziej oświetlone. Jej.
Nie bój się.
Słodka.
Się obraziła.
Misia foch. Ojeju.
No.
Taka słodka.
Miśka focha masz?
Misia! Ojej, koleżanka.
A Miśka na moje terytorium.
Koleżanka, co? Nie. Cześć, Mahira.
Ale jaką ma ładną ten ogon.
Hello.
No bo ją umyła.
To jak ona ma? Mahira?
Mahira.
Zefira?
Mahirka!
Kebab.
Kebab.
Kebab
Mahir kebab.
Ej, a...
Miesiany, miesiany. Na cienkim.
Cześć. O, jak się wystrasyła. Ojej, co to?
To światło może.
To lampę tu założyć normalną.
No, to będzie inaczej.
<laughs> Jaka słodka!
To będzie ten.
Hejka, witam w dalszej części filmu. Minęło od tamtych nagrań z przyjazdu Mahirki dobry miesiąc. No i co? Dałam sobie chwilę czasu i jej, żeby na spokojnie to przemyśleć i żeby się na spokojnie przyzwyczaiła do tego, co się dzieje. Tutaj mamy Mahirkę, już ją wyprowadziłam sobie. I po prostu chciałam, żeby tutaj się u nas zadomowiła, bo Mahirka nigdy nie zmieniała właściciela. I w ogóle możecie zobaczyć, jaka jest ufajcona, bo się tarzała. No, dzięki. Ale tak, nie zmieniała nigdy właściciela, więc było to dla niej bardzo stresujące, że jest w całkowicie innym miejscu, nie ma tych ludzi, co wcześniej, nie kopniunia. I ogólnie jest wszystko na odwrót. Nie ma nic znajomego, znajomych koni, nic. Tak więc tak. <laughs> Ale teraz po tym miesiącu można powiedzieć, że wstępnie się zadomowiła. Tak więc jest już okej. Z takich nowszych rzeczy jeździłam już na niej parę razy dobrych. Dobrych parę razy. Ej, nie wchodź na mnie, dzidzia. I jesteśmy na coraz lepszej drodze. Tak więc co o niej? Mahirka, czyli Mahira. No nie gryź niunia. <laughs> Ma 3,5 roku. W maju chyba będzie miała 4. Jest to klaczka. Ma około 166 cm wzrostu. Może troszkę więcej. I w sumie szukałam konia bardziej takiego doświadczonego, żeby sobie pojeździć zawody, coś. No ale wyszła Mahirka, <laughs> z którą robimy robotę od początku, od podstaw całych. Więc zobaczymy, jak nasza historia się tutaj ułoży. Co nie, misiu? <laughs> Tak więc dzisiaj mam zamiar wam tutaj ją bardziej tak przybliżyć temat i wyczyścimy ją sobie, zrobimy jej spa i pójdziemy jeszcze może na spacerek. Taki jest plan na ten film. No o, teraz widzicie to? Ufajcała się cała. To po prostu dramat. No ale idziemy po szczotki i idziemy czyścić. A ty co wżerasz? Ej, nie wżeraj tego uwiązu, czy ty jesteś inna? Oddaj to.
Tak więc będę mogła tutaj trochę też... O, ale to lubię. O, tutaj Mahirka lubi dlapcianko. O, Rambo, odejdź. Tutaj Mahirka lubi dlapcianko. O, twoje kłaki. Na tamtą. Opa. Opa, o jak fajnie. Co tutaj drap matka. Tak więc tutaj trochę też do was pogadam. Jeśli chodzi o Mahirki charakter, no to jest takim dzieciaczkiem. Wiadomo, jest bardzo młodziutka. Jak już przez to, że ma te 3,5 roku, no to jest takim dzieciaczkiem. I co? Z jej charakteru przez ten miesiąc mogę sobie tutaj wywnioskować, że jest dość odważnym koniem na rzeczy mechaniczne, takie jak ciągniki. Tylko wiadomo, trzeba jeszcze trochę przyzwyczaić ją. Ale jest taka dość odważna. Ale jest też uparta. Jest bardzo uparta. Jak sobie coś postanowi, to chce, żeby to wszystko było po jej myśli. Ale da się z nią porozumieć, da się z nią dogadać. Na kompromis wspólny można pójść. Jest dość spoko ogarniętym koniem, jak na młodziaka. Nie odwala takich dziwnych rzeczy. Wiadomo, każdemu koniu się zdarzy odwalić coś. To jest całkowicie normalne. I aha, ona też nie jest <laughs> święta, ale nie jest też takim koniem walniętym. Więc też to jest w porządku. O, ja. Więc akurat to spoko. Jeśli chodzi jeszcze o to, mocno gorąca nie jest na razie, ale zauważyłam, że z dnia na dzień, z jazdy na jazdę czuję się coraz pewniej tutaj i zaczyna być taką iskierkę życia, bo jak tu przyjechała, była bardzo wycofana, bo całe życie stała, mówię, z jednym stadem, to też inaczej, ale teraz dopiero zaczyna odzyskiwać taką pewność siebie i tą, mówię, iskierkę życia. Coraz fajniej tutaj wygląda.
Zrobimy psik psik. Ogólnie używam aktualnie tej odżywki. No i co? Akurat na jej ogon to się przyda, bo widać, że miała nawyrywane. I jest też ewidentnie rzadki po prostu. Ale próbujemy odratować ogonek. I grzywa. Tutaj akurat grzywę ma fajną. Tylko ścięłabym jej na krótko. Ale to... A jakbyś mogła się przesunąć, dzięki. Dobra. I daj mi z tej strony twoją grzywę. No ja wiem. Cześć. Tylko daj mi jeszcze tą grzywkę. No cześć. Opa. Już na palcach się muszę nieraz wspinać, żeby ją wyczyścić. Dobra, bierzemy szczotę. Ogólnie ogona jakoś nie rozczesuję, żeby jej nie wyrywać właśnie tych kłaków, tylko tu z góry przejeżdżam, bo tu nie ma kołtunów, żeby tą odżywkę jej wczesać. A tak to resztę mniej więcej staram się palcami. Mówię, żeby nie wyrywać tych włosów, bo i tak ma ich, kurde, 3 na krzyż. O, tutaj widzę słomę. Tak więc ładnie paluszkami. Tutaj się jeszcze wchłonie ta odżywka. Dobry koń. No i tutaj już normalnie lecimy z grzywą. Grzywę też mówię, musiałabym jej podciąć. Boże, się sama wystraszyłam. Chyba ty jesteś... Dobra. Umyjemy sobie ładnie jej kopyta. Tu delikatnie. No cześć. Zbierzemy szczotę i myjemy kopytka. Ona ma wszystkie 4 ciemne, tam z jednym paskiem może białego. Więc ogólnie to jest spoko, że nie widać tak tego i się łatwo czyści.
Dobra. O, tu jest ten właśnie biały kawałek. O matko. Ogon. Jeszcze mam, cześć, taki plan, żeby może jej tutaj warkocze zrobić. Tutaj o tu odżywki zostały. Dobra. No proszę tak nie tuptać. Cienki. Takie. Tu masz króciutkie kłaczki. No nie mam niestety, misiu. Dzięki. Po prostu dzięki. Dobra, no cześć, tak, hej. Zrobiliśmy warkoczyki, to nie wiem, taki mały kikut wyszedł, bo mi tam nie starczyło jednego pasemka. Ale mamy zrobione pięknie warkoczyki. Idziemy tutaj sobie ładnie. W końcu na spacerek. Hej, hej. O. Misia! Już się misia przywitała, chodź, chodź. No tak, te czyste kopyta w to błoto, no ale i tak jeszcze weźmiemy, umyjemy jej po tym. No chodź, chodź. Tak, tu się zawsze bunt włącza. Bo tak jak już mówiłam, jest dość uparta i jak chce postawić na swoim, to postawi, tylko że o, dobry koń! Trzeba trochę podejściem do niej iść, bo tak to wiadomo, że jest większa i silniejsza. Dlatego podstępem trochę. Dobrze, brawo, super klusek. Właśnie tutaj specjalnie, o, widzisz, gałęzie są, żeby ją przyzwyczaić do takich dziwnych pojazdów, żeby mi się tu nie płoszyła takich rzeczy, bo to nie ma sensu. Tak, nie ma sensu się płoszyć. Jest. Super konie, brawo. Nie wiem tylko, gdzie ten bus chce skręcać, no ale dobra. Super Mahirka. Super. W ogóle jak do nas przyjechała, to nie była w ogóle fanką trawy. O, a teraz się nauczyła. Wzięliśmy ją parę razy na łąkę i to dobre parę razy. I dopiero wtedy zobaczyła, co to chyba trawa. Nie wiem, ale po prostu nie lubiła, nie była totalną fanką trawy. Miśka to po prostu teraz jak widzi trawę, to ona zawsze, bo to taki trochę głodomor. A ona w sumie to tak czasami jedynie przeszukuje ze smaczków, dlatego ładnie pracujemy nad tym, żeby tak nie było. Ale tak, o, jedzie busik. Będziesz mogła się wykazać tym, że się nie boisz. Nie boisz się. Tylko jakbyś mogła przejść, to przejdź. Przejdź, przejdź. Tak, nic się nie dzieje. Tylko dzieci. O, widzisz, się pan zatrzyma ładnie. O, tu pod szkołę. Super. Brawo, dobry koń.
Nic strasznego się nie dzieje. A jest. Brawo, super. Nic się nie dzieje. Nic, nic. Tak jest. Brawo. Tylko, dobra. Już tutaj idziemy. Pójdziemy sobie jeszcze na trawkę chwilkę. Za tym przy choinkach. Nie bój się pieska, to tylko piesek, tak jest. Dobry koń. No i to będzie przy okazji taka trochę odczulanina właśnie na folię, bo tu po prostu wieje. Tu jest folia, tam jest folia rozłożona. No ale miejmy nadzieję, że nic się nie stanie. Dobry koń. Tak jest, nic się nie dzieje. Nie wystrasz się tej folii. Ona sobie lubi tak poszurać. Wiesz? Tutaj, no dobra. Chciałam ci dać, tam masz więcej trawy niż tam, no ale no dobra. Jak wolisz, no ale właśnie jak mówię, do nas przyjechała, to nie wiem, czy była za bardzo zestresowana, żeby się tutaj interesować trawą, ale dopiero teraz zaczyna normalnie jeść trawę. Misia! Ale tak, daj sobie... O, i tak jesteś brudna. <laughs> I tak sobie chwilę poję. Wyszłyśmy już z trawy. Mahirka była jakieś około pół godziny na trawie. Nie idź, <laughs> nie idź do trawy, chodź. Idziemy teraz tutaj. O tak, no nie szusz się na mnie. Na spacerek dalej. Tak, no. <laughs> Ale nie wchodź na mnie, dzidzia. O, foch, a jesteś słodka, co? Poznajemy nowy świat. Nie wiem, czy to była, czy nie. Bo tam nieraz właśnie tata mi pomagał, szczególnie z początku razem z Krzysiem. To właśnie... Matko, żeś mi wywaliła. Bo ja byłam w internacie, no to nie mogłam się tak, że tak powiem, nią zająć. Wiadomo, internat. Ale żeby tutaj, wiadomo, od początku miała pokazane, że tu nie ma, że se... Dalej, wchodzimy na głowy. Tylko że trochę tutaj szacunku trzeba mieć do człowieka. No to właśnie tata mi bardzo dużo pomagał i Krzysiu. I nie wiem, czy tu wychodzi z nią, bo wiem, że tata wychodził z nią na spacer. Wiem, że wychodził z nią na spacer, ale nie wiem na jak daleko. Tak to Krzysiu i tata brali ją na lonżę. Bo na początku to nawet na koło, na ląży nie chciała wejść. Tylko na człowieka wchodziła. Pójdziemy może tam jeszcze do sąsiedniej wioski, bo tam na 100% nie byli.
Pójdziemy dalej.
A tam są nieraz fajne tereny. Nie, nie, nie wycieraj się. Tereny spoko są na odczulanie takie. Bo wszystkie psy, nie psy. O, to tak właśnie wychodzi. Tak, to jest las, Mahira. Wiem, że pewnie nigdy nie byłaś. To jest las. Taki większy, nie ten maciupki, co jest obok trawy. No, to są drzewa. Drzew się nie musisz bać.
Dobra. Zobaczymy tego obsrańca, bo koń idzie właśnie bryczką. A ona jest dzika. <laughs> No zobacz. Koń, o matko, straszne, nie? Takie dziwne, że w ogóle istnieje takie coś jak inny koń, nie? Dobra. Wjeżdżamy powoli do sąsiedniej wioski. Gdzie wjeżdżamy, wchodzimy. O, tutaj pokonaliśmy takie ten... Ej, o, to co? <laughs> Co to jest? Jak śmiesznie popyla. Ale idziemy. Oprócz właśnie tych, że tak powiem, kolizji z koniem, że tak nazwę innym, to jakiegoś odwalania nie było. Ani puszczenia się na razie. Zobaczymy, co będzie z tym psami. Dobra. Bo tam jest ich dużo i za bramą ujadają. O, tutaj mamy właśnie te, nie wiem, czy to jest mostki, ciulwie. Takie barierki, o, barierki. Jula, umiesz słowa, brawo. No, ale tak, znowu Mahirka tropić, ale tu akurat psa nie ma. O ile się nic nie zmieniło. Ale tam dalej już jest piesek. Więc tutaj sobie grzecznie przejdziemy. No chodź, nie bój się. No, to tylko takie coś. A jesteś Ej, ej, ej. Hej, hej. No co ty? Ej, no psa się nie bałaś, nie? A kamienia, czy kamienia, to jest studzienka chyba, która się nie rusza. Nic się z nią nie dzieje, boisz się, tak? Tak, mam to rozumieć w ten sposób, tak. Okej, straszne. Bardzo. Bardzo straszne. Mówię ci, bój się. Hej, hej. Jak jest. Dobry koń. Chodź. Super. Widzisz? I idziesz już do domu. Tyle zachodu o nic. Dobra, jesteśmy już w domku. Mahirka tutaj na poduszku. Jeszcze ją zabiorę tylko, bo już odczekałam chwilę. Wezmę ją jeszcze, dam jej obiad. Ogólnie koniurom. I to by było na tyle na dzisiaj. Wszystko tutaj zostało porobione. Dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego. Cześć!